Ledwośmy przeszli próg, podchodzi człowiek do pana Leskiego i mówi: bardzo pana przepraszam, siódmy rząd to gdzie to jest? Leski mówi do mnie: wyglądamy na ludzi z obsługi. Jak powiedziałem, w oranżerii Pałacu Błękitnego. W związku z czym wzdłuż całej restauracji były cudowne okna z widokiem na... Wszystko się toczyło cudownie, kolacja była znakomita.
Bardzo proste danie, ale wcale nie takie proste, żeby uchwycić te proporcje pomiędzy cebulą, jajkiem.
Dobrze, to już.
Ludzi z miast i wszystkich tych procesach, i tych wszystkich oskarżeniach, i potem wojny, i szczególnie pogromy Chmielnickiego. Nie powiem popularny, bo właśnie <laughs> zaraz się zderzymy z tym tematem, ale takim fascynującym. I to jest, bo rzeczywiście jest, ja doświadczam tego od wielu lat, że jest. I teraz zacznijmy od razu. Kiedy się pojawił hasydyzm, wszyscy wiemy?
Ja wiem.
To proszę powiedzieć.
Ale ja nie powinnam, bo ja wszystko opowiem.
Mówię, ja się nie zgadzam z przemówieniem. On mówi, a dlaczego? Dlatego, że ja bym się nie zapytał, gdzie był Bóg, tylko gdzie był człowiek. Bo to nie Bóg zbudował komorę.
Mój kontakt, moje spotkania z chasydami zaczęły się w roku 2009, kiedy kolega powiedział: Asia, jedź ze mną do Lelowa, a ja mieszkam w Częstochowie, więc blisko miałam. No to jest, trochę mówię chaotycznie, no ale to taki dzień. To jest taki, ja też tak używam, taki herszt lelowerów krakowski, taka bardzo ważna.
Błąkam się sam, tylko chusteczkę, twoją chusteczkę, jako pamiątkę dziś mam. Czy tu, czy tam, po świecie błąkam się sam, tylko chusteczkę, twoją chusteczkę, jako pamiątkę dziś mam. Mała niebieska chusteczka, mokra już była od łez. Kiedyś na wojnę z mego miasteczka odjeżdżał na świata kres. Czy